No o, chorośń, moja następczyni, moja duma.
No właśnie, i to jest teraz pytanie, czy ona chciałaby być taką twoją następczynią, czy ona czuje, że na przykład jesteś jej inspiracją pod tym względem i ona by chciała być taka jak ty?
Słowa mojej Andrei były takie, nawet na wywiadzie w Uwadze, co się popłakałach nawet na żywo, że ona powiedziała do kamery, że ona by chciała być w przyszłości taka jak ja.
Mhm.
I potem jak żeśmy tak siadły już poza kamerami, ona powiedziała, wiesz mamo, czemu tak powiedziałam? Wie czemu? No bo ja chcę być taką jak ty, wyluzowaną, wesoło, z tą twoją gotką, z tymi twoimi filmikami, że cię ludzie lubią, ale mamo, ja wiem, że cię niektórzy nie lubią. A ja Andrei powiedziała wtedy, wiesz Sandra, ja nie jestem zupą pomidorową, ani żadnym cukierkiem, żeby ktoś mnie lubił.
Mhm.
Jedni do mnie po prostu lubi za to, jako jestem, i im poprawią humor, ale drudzy mają inne poczucie humoru. I mnie nie będą lubić i powiedzą, kurde, co ta baba z siebie robi na tym TikToku, jak ja to na tym TikToku, <laughs> czy na tym YouTubie, nie? No ale tak jak do mnie jestem zupą pomidorową i nie każdemu muszę smakować.